Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam Was już po raz ostatni ze studia Momentum. Witam Was, ja nazywam się Piotr Karasek, jestem opiekunem klienta biznesowego Momentum for Business w Momentum Way. I chciałbym powiedzieć w zasadzie jedno, to już jest koniec słowami naszego polskiego wokalisty, ale to wcale nie oznacza, że nie ma już nic, ponieważ nie ma już nic to jest takie mało dające nadzieję, natomiast ja chciałbym powiedzieć, że to dopiero początek, to dopiero początek tego, co się zadzieje, to dopiero początek tego, co przed Wami, to dopiero początek tego, co przed nami. Moi drodzy, chciałbym podsumować dla Was te pięć cudownych dni, które spędziliśmy razem. Chciałbym podsumować dla Was to, co się zadziało. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć to, co dziać się będzie, ponieważ przed nami cudowny weekend, który namaszczony jest znakiem zdobywania wiedzy dla wielu z nas. Natomiast jednym słowem, gdyby ktoś mnie zapytał, jak podsumowałbym te pięć dni, to myślę, że użyłbym słowa towarzyszyć. Dlaczego użyłbym takiego słowa? Użyłbym tego słowa, ponieważ przez te pięć dni towarzyszyliśmy Wam w zdobywaniu wiedzy, która pomoże Wam już od dzisiaj, już od teraz w zbudowaniu zarówno swojej marki, umiejętności sprzedażowych, staniu się odpowiedzialnym liderem, czy zaczęciu sprzedaży na wysoką skalę, a także mówieniu do ludzi ze sceny. To są umiejętności, które my określamy jako pięć kluczowych umiejętności przyszłości, które pomagają w tym, aby osiągnąć sukces. Sukces zarówno w biznesie, w życiu prywatnym, żeby stać się niezależnym finansowo. Moi drodzy, to są rzeczy, które pozwolą każdemu z Was, niezależnie od tego, kim jesteś, niezależnie od tego, gdzie jesteś, niezależnie od tego, co robisz w życiu, zbudować swoją własną markę, która sprzedaje, zbudować swoją własną pozycję i swój własny autorytet. I to nie jest tylko tak, że to my towarzyszyliśmy Wam przez te pięć dni, ponieważ to Wy towarzyszyliście również nam. I jesteśmy za to ogromnie wdzięczni i w imieniu całego zespołu Momentum, w imieniu Beaty Kapcewicz, Joanny Gdaniec, Agaty Kosyło, Agnieszki Mazur i Beaty Kuler, które, które były z Wami przez te wszystkie dni. Bardzo serdecznie Wam za te wszystkie momenty, za te wszystkie chwile, za te live'y, za te zoomy, za wszystkie komentarze dziękuję. Chciałbym również powiedzieć, że pamiętajcie, to jeszcze nie jest koniec, jeżeli chodzi o nasze akcje promocyjne i wciąż jeszcze możecie zakupić nasze książki Momentum w bardzo fajnej ofercie. To znaczy my płacimy Wam za wysyłkę, Wy płacicie za książki. Ta akcja nie zdarza się często, natomiast mamy tą promocję jeszcze do końca tego tygodnia, do, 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 dzisiaj, do dzisiaj, do wieczora, więc wysyłam Wam w tym momencie link.
z pomocą którego możecie zakupić dowolną pozycję z książkowych zapasów Momentum. Jeżeli zastanawiacie się, jak wygląda książka Cztery role lidera Beaty Kapcewicz, czy w jaki sposób napisana jest Impro Sprzedaż Joanny Gdaniec, a może chcecie być, zostać mistrzem, tak jak Natalia Rybarczyk, wciąż możecie to zrobić. Zapraszam Was bardzo serdecznie z kodem DOSTAWA. Macie od nas darmową dostawę, która zdecydowanie zrekompensuje koszty, które normalnie musielibyście ponieść. Niestety nie wysyłamy za granicę, moi drodzy, natomiast dla tych, którzy chcieliby kupić jakąś z książek, mamy jeszcze warianty e-booków, które również są fantastyczne. Moi drodzy, co przed nami, bo co za nami tak naprawdę już wiemy. Poniedziałek, który minął nam pod, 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 pod znakiem branda, czyli tak naprawdę marki, którą budujemy, marki, która sprzedaje, cudowne spotkanie z Beatą Kapcewicz, w zasadzie dwa spotkania, które przyniosły nam ogromną wiedzę z zakresu, w jaki sposób budować markę osobistą, w jaki sposób ta marka osobista powinna działać i w jaki sposób my powinniśmy wyglądać i zachowywać się tak, aby ta marka mogła przynosić nam cudowne rezultaty. Drugi dzień z Joanną Gdaniec, dzień z Joanną Gdaniec, na którym mówiliśmy o tym, jak impro sprzedaż może pomóc nam w sprzedawaniu tego, co mamy, w jaki sposób impro sprzedaż pomaga nam rozumieć nie tylko klientów zewnętrznych, ale również klientów wewnętrznych, w jaki sposób impro sprzedaż pomaga nam rozmawiać z osobami, które są w naszym najbliższym otoczeniu i poznawać ich najskrytsze potrzeby, ponieważ to jest ideą sprzedaży. Nie ma już sprzedawców nachalnych. Teraz są sprzedawcy impro, sprzedawcy, którzy podążają za klientem, sprzedawcy, którzy rozmawiają z klientem, ale przede wszystkim sprzedawcy, którzy słuchają klienta, ponieważ słuchanie klienta jest najważniejszą umiejętnością sprzedaży i o tym musicie pamiętać. Trzeci dzień, moi drodzy, trzeci dzień pod znakiem Leaders are Trainers, czyli szkoły liderów, trenerów Beaty Kapcewicz. To był dzień, w którym wzajemnie inspirowaliśmy się i mówiliśmy o tym, w jaki sposób liderzy mogą zostać trenerami, dlaczego powinni być tymi trenerami i w jaki sposób wizerunek dobrego, skutecznego lidera w tym momencie w organizacjach powinien wyglądać. To już nie jest ten moment, w którym liderzy byli liderami krzyczącymi, liderami, którzy mówili, że powinno być taki koniec. Zresztą sama, samo słowo lider już w tym momencie mówi o tym, że to nie mogą być takie osoby. Dzisiaj liderzy muszą być trenerami, liderzy muszą widzieć, muszą słuchać, muszą umieć się uczyć. I o tym właśnie mówi Beata Kapcewicz. Natomiast żeby umieć uczyć się i słuchać, trzeba również poznać siebie. A żeby poznać siebie, trzeba wiedzieć jak. I dlatego Beata zapraszała właśnie na Leaders are Trainers, czyli swoją szkołę liderów, trenerów. Moi drodzy, kolejny dzień, czwarty czwartek, to był dzień pod znakiem finansów.
I dzień pod znakiem niezależności finansowej i wolności, którą możemy mieć. Beata Kapcewicz mówiła bardzo dużo na temat tego, w jaki sposób patrzeć na pieniądze, patrzeć na ten temat, który wzbudza nas tak ogromne emocje i o którym bardzo ciężko nam nieraz mówić, bo przecież pieniądze to jest taka niewygodna rzecz, o której bardzo często się nie rozmawia. Natomiast powinniśmy się tego nauczyć i powinniśmy nauczyć się tego, w jaki sposób nimi zarządzać. A kto inny może przekazać nam taką wiedzę, jak nie osoba, która w bardzo wyraźny sposób doświadczyła tego, co to znaczy bankructwo, wychodziła z tego bankructwa, stawiła mu czoła i dzisiaj stoi na czele jednej z najlepszych organizacji szkoleniowych w całej Polsce, jeżeli nie w Europie. Moi drodzy, to jest czwarty dzień i piąty dzień dzisiejszy z Agatą Kosyło, Agatą Kosyła, Kosyło, która w cudowny sposób mówiła o tym, w jaki sposób można mówić ze sceny, zapraszać ludzi do tego, aby podążali za nami, mówić do nich w taki sposób, żeby zrozumieli oraz w taki sposób, żebyśmy my przede wszystkim nie bali się tego, że mówimy, bo czasem tak jest. Tak jak Agata powiedziała, bardzo dużo z nas ma ogromny strach, ma ogromną tremę przed tym, żeby wyjść i mówić publicznie. Jest to trema porównywalna nawet z myśleniem o śmierci, moi drodzy, a nawet przewyższająca myślenie o śmierci. I wyobraźcie sobie, jak bardzo to wpływa na nas, że nie potrafimy wyjść i mówić do wielu. A co by było, gdybyśmy potrafili mówić do wielu? Co by było, gdybyśmy potrafili stanąć na scenie i zaprosić wszystkich do tego, aby towarzyszyli nam w naszej drodze? To by było piękne, prawda? Dlatego właśnie mówię, że te pięć dni, które w tym momencie nam mijają, to są dni, które są zdecydowanie pod znakiem towarzyszenia. Towarzyszenia Wam w Waszej przygodzie z Momentum, w Waszej przygodzie z tym, co dla Was mamy i towarzyszenia nam tak naprawdę, Waszego towarzystwa, waszej, Waszych komentarzy, Waszego serca i Waszych emocji, które pojawiały się nieraz podczas tych live'ów. Wielu z Was przeżyło prawdziwe przełomy, wielu z Was przeżyło coś, co my nazywamy wewnętrznie Momentum momentami aha. Zrozumiało, że potrafi, potrafi i potrzebuje pójść o krok dalej. Wielu z Was już ten krok postawiło, dołączając do nas na maraton biznesowy, który mamy już w ten weekend. Moi drodzy, cztery bardzo cudowne warsztaty, cztery fantastyczne osoby, cztery fantastyczne warsztaty, które przeprowadzimy dla Was w weekend. Jeszcze możecie do nich dołączyć. Niesamowicie ważną informacją jest informacja, że te cztery warsztaty możecie nabyć w cenie jednego warsztatu, ponieważ mamy dla Was właśnie taką ofertę. Ja w tym momencie wysyłam Wam już na Messengerze, nie na Messengerze, przepraszam, w poście, w komentarzu pod postem linka do naszego maratonu biznesowego, który odbywa się w weekend. Moi drodzy, znajdziecie tam wszystko to, o czym mówiliście w wersji rozszerzonej. Jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób dbać o finanse, jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób budować swoją markę osobistą, jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób sprzedawać w stylu impro, jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób zostać skutecznym mówcą online, to jest ten czas, To jest ten czas, kiedy możecie to zrobić. Jeszcze tylko dzisiaj do końca dnia jesteśmy w stanie zaoferować Wam tą atrakcyjną cenę. Cztery warsztaty, dwa cudowne dni szkoleniowe z najlepszymi ekspertami w Polsce, którzy będą mówić do Was na temat tego, w jaki sposób robić rzeczy, z których oni są znani. Moi drodzy, Beata Kapcewicz, Joanna Gdaniec, Agata Kosyło. W ich imieniu, w ich imieniu zapraszam Was niesamowicie serdecznie na te dwa bardzo intensywne dni, w przeciągu których my będziemy się z Wami widzieć, będziemy Wam opowiadać o tym, będziemy słuchać tego, w jaki sposób Wy podchodzicie do klientów, czy w jaki sposób Wy podchodzicie do siebie i będziemy współpracować bardzo mocno na linii trener i uczestnik, tak abyście wynieśli z tych warsztatów jak najwięcej. Jeżeli chodzi o nas, to już jest wszystko. Jeżeli chodzi o to, co działo się w przeciągu tych pięciu dni, my jesteśmy niesamowicie podekscytowani. Ja jestem niesamowicie podekscytowany i uważam, że to były bardzo skuteczne, bardzo fajne dni, do których Was zapraszałem od samego początku. Zapraszam Was również do tego maratonu. Zapraszam Was także do tego, abyście korzystali z promocji i kupowali książki. Jeżeli byliście wczoraj z nami na wieczornym live z zespołem Momentum, to wiecie doskonale, że Agnieszka uśmiecha się do Was w tym momencie bardzo serdecznie i pozdrawia Was wszystkich, ponieważ to jest osoba, która będzie pakować Wasze zamówienia, która będzie wysyłać Wam wszystkie zamówienia i która będzie się z Wami komunikować, jeżeli cokolwiek z tymi zamówieniami się stanie. A wiedzcie, że jeżeli cokolwiek się dzieje, to my jesteśmy obok, bo przecież od tego jesteśmy. Całe Momentum zostało stworzone w taki sposób, aby być przy Was, aby być dla Was i za Wami podążać. I tego się trzymajmy, moi drodzy. Ja z Wami się już w tym momencie żegnam. Dziękuję Wam bardzo za te pięć cudownych dni. Zapraszam Was na dwa kolejne, już nie w wersji online dla wszystkich, natomiast dla tych, którzy zdecydowali się na to, aby pokonać kolejny krok, aby pokonać kolejną ścianę, które bardzo często przed nami stoją. Do tego Was zapraszam i bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz w imieniu Momentum. Do zobaczenia przy okazji innych wydarzeń. Trzymajcie się ciepło i miejcie dobry weekend.